Te pomniki są świadectwem tego czasu, tej pamięci. Dziękuję wszystkim przybyłym w imieniu Towarzystwa Karpackiego, Komitetu Obchodów Jubileuszu Stulecia Walk Legionów Polskich w Karpatach Wschodnich. Mam również zaszczyt we własnym imieniu podziękować wszystkim przybyłym, ale również gospodarzom tej ziemi, przedstawicielom władz Nadwórnej, panu merowi Zinowijowi Andrijowyczowi, który również jest opiekunem tego pomnika jako gospodarz nadwórny, i wszyscy przybyli z Nadwórny mieszkańcy również są opiekunami tego pomnika. I chcę podkreślić, że ten pomnik, przy którym dziś jesteśmy, jest miejscem, który jednoczy nas, polski naród, który reprezentujemy, z braterskim narodem Ukrainy, który jest w trudnej na dodatek dzisiaj sytuacji. Te historyczne rocznice są symbolem naszej jedności, jedności w tradycji, jako spadkobiercy wspólnego dziedzictwa kulturowego tej ziemi, ale również naszej jedności w przyszłych latach, byśmy nadal nieśli pamięć o bohaterskich legionistach, którzy dla nas wszystkich, Polaków i Ukraińców, są wzorem walki o wolną ojczyznę. Dziękuję.
Jeśli można, zapraszam do złożenia kwiatów, wieńców, potem jeszcze wysłuchamy chóru. A chciałem powiedzieć, że wśród składających kwiaty jest konsul generalny Rzeczpospolitej Polskiej i mer miasta Nadwórna.
Odsłoń, odsłoń, odsłoń.